Bracie, siostro, jak już kliknąłeś, wszedłeś w ten film, jeśli tylko masz czas, zachęcam cię do wysłuchania i przyjęcia podziękowań za to, że wielu z was pomogło tworzyć to wspólne dzieło, które nazwałem, Duch Święty nazwał, ma pomysły, Teobańkologia. Co mam na myśli nasze wspólne dzieło i w jaki sposób wy pomagacie właśnie do tworzenia tego dzieła? Zacznę od prawego dolnego rogu, tam gdzie Teoś właśnie tak spoziera i zagląda z rogu. Zobaczcie, tam są takie złożone ręce, bardzo dużo osób, kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy modli się za Teobańkologię, nawet codziennie. Na dole macie te ręce i serduszka, to, to jest y, takie graficzne oznaczenie tego, że dużo wolontariuszy jest. Już nawet nie licząc tych, którzy się modlą, to i tak jest kilkaset osób, które dużo czasu swojego poświęcają na teobańkologię. Jestem wam niezmiernie wdzięczny, chcę wam podziękować. No i też e, e, nie istniałaby teobańkologia, gdyby nie strona e, materialna, finansowa tego dzieła. Nie byłoby tego sprzętu, kamery, mikrofonów, mikserów, studia i wiele abonamentów, licencji, pracowników, gdyby właśnie nie to wsparcie wasze finansowe, za które bardzo wam teraz dziękuję. w w w kropka teowsparcie kropka p l, tam bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy kupili w tym miejscu właśnie jakiś gadżet czy, czy książkę, wsparli w ten sposób teobańkologię. Na górze w lewym rogu macie takie symboliczne oznaczenie, że, że, że chcę wam podziękować za to, że wielu z was robiło przelewy na fundację Projekt Teobańkologia. Trzy miesiące temu, tu się troszeczkę zatrzymam, trzy miesiące temu projekt Teobańkologia przeszedł do innej fundacji, zostało bardziej dostosowanej do teraz obecnych potrzeb. A więc otworzył się wachlarz możliwości przeróżnych. I trzy miesiące temu was właśnie poprosiłem, jest nowe konto, proszę was, pomóżcie w reorganizacji. Głównie ten film powstaje jako odpowiedź na tamtą akcję i tamto wsparcie. Powinien już być nagrany co najmniej dwa miesiące temu, ale <laughs> no widzicie, tak dopiero teraz dałem radę z zespołem. Dużo się dzieje. Dziękuję wam za to wsparcie i też za patronów. Dziękuję patronom, którzy poprzez platformę Patronite też wspierają Teobańkologię.
Co zbudowaliśmy dzięki Wam? Popatrzcie na tę infografikę. No, kupiliśmy sprzęt, jego jest bardzo dużo, żeby pracownicy mieli na czym e, pracować, żeby nie było takich historii, że jest jakieś najsłabsze ogniwo i nic nie działa, prawda, i dźwięku nie ma. Już, już tak było, że na przykład kabel był słabej jakości i zaczyna się transmisja, a dźwięku nie ma. Kto pamięta starsze dzieje, to wie, że tak było. No staramy się inwestować w najlepszy sprzęt, w dobry sprzęt, może nie najlepszy, ale dobry sprzęt, żeby, żebyśmy w spokoju mogli się modlić, transmitować, nagrywać, żeby nie było tu trudności. Nie chcemy oszczędzać na, na pewnych rzeczach, bo to się później mści. Inwestujemy też w różne abonamenty, licencje, nie tylko po to, żeby ta jakość była jak najlepsza, ale żeby też docierać jak najdalej, bo zobaczcie, oprócz takich rzeczy jak licencje na y, oprogramowanie komputerów, antywirusa, cokolwiek takiego, to też jest wykupiona licencja na platformę multistreamingową, a więc ja wysyłam sygnał transmisji w jedno miejsce, a ta platforma rozsyła wiele miejsc, do których dociera sygnał transmisji. Pewnie o tym wiecie, że na wielu kanałach jest o dwudziestej trzydzieści modlitwa. Roczna subskrypcja takiej, takiej platformy to kilkanaście tysięcy złotych. Tylko roczna i tylko jedną rzecz. Prawda? Więc jeżeli nie, nie byłoby waszego wsparcia, no nie byłoby możliwości docierania właśnie w ten sposób do innych i to jeszcze z taką jakością. Zobaczcie, to, to taki intensywny rozrost teobańkologii zaczął się z pierwszy, wraz z pierwszymi obostrzeniami. I niektórzy zarzucali, że kurczę, kryzys jest, to dlaczego ksiądz tu jakieś zbiórki organizuje? Ale z drugiej strony zobaczcie, że dzięki teobańkologii powstały miejsca pracy, zatrudnieni zostali pracownicy i znaleźli właśnie utrzymanie swoich rodzin właśnie dzięki temu, że jest ta platforma, czy jest ta, jest teobańkologia, którą wspólnie tworzymy. Grafik ciekawie przedstawił teraz tą prawdę, którą zespół przekazał, że, że to wszystko odciąża mnie. Popatrzcie w prawy górny róg na wizję artystyczną naszego grafika. Jak to wygląda to odciążenie mnie. No, no, no bo to fakt. Po czterdzieści godzin wielu pracowników w tygodniu pracuje. No ja nie dałbym rady tego wszystkiego sam zrobić. Doba ma dwadzieścia cztery godziny. Sama tylko sekretarka ma pół etatu. Czyli żeby odpisywać wam, mieć z wami kontakt i nie lekceważyć tego, co napiszecie, no to dwadzieścia godzin w tygodniu potrzeba. Nie wiem, czy macie to w wyobraźni. Ja, a oprócz tego ja na prywatne wiadomości bardzo dużo y, otrzymuję. Nie jestem w stanie na wszystkie odpisywać, bo tego jest za dużo. Popatrzcie dalej. Na dole w lewym rogu zespół wyszczególnił taką ważną rzecz, co zbudowaliśmy dzięki wam, dzięki waszemu wsparciu, dzięki modlitwie, dzięki wolontariatowi, dzięki wsparciu materialnemu. Tworzymy materiały ewangelizacyjne wysokiej jakości, filmy, grafiki, wydarzenia. Chcemy, mamy jeszcze większe ambicje, chcemy jeszcze lepiej, jeszcze bardziej dla Jezusa, żeby to też odnosiło swój skutek. I było jak najlepsze, no bo katolipy nie ma co robić. Studio to osobny temat sprzętowy. Dzięki waszemu wsparciu, pracy też, jest stworzone takie studio na pięćdziesięciu metrach kwadratowych, do którego jest doprowadzony stabilny internet, który jest przystosowany do, do naszych potrzeb, gdzie mogą się muzycy rozstawić bez większych problemów, wszystko to w dobrej jakości wytransmitować. Ja wiem, że niektórzy mają wyobrażenia takie i wciąż się z tym zmagam, że, że żeby zrobić taką transmisję na żywo podobną do tej o dwudziestej trzydzieści, to wystarczy usiąść, otworzyć laptop, kilka rzeczy kliknąć i to działa. No ale zobaczcie, że tylko doprowadzenie stabilnego internetu do tego miejsca zajęło nam od pięciuset zespołowi, od pięciuset do tysiąca godzin. Nie przesadzam, bo to były testy, bo to były próby, bo coś nie działało, bo jedno rozwiązanie nie zadziałało, drugie nie zadziałało, w trzecim był błąd, czwarte y, stabilne, y, ale jeszcze tam trzeba było dużo rzeczy zrobić, dużo osób zaangażować, przetestować i tak dalej. Tyle godzin było potrzebne na to, żeby nie było takiej historii jak kiedyś, że jest na przykład pięćdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy osób na transmisji. W pewnym momencie internet szwankuje, przerywa, choćby na kilka sekund i wszyscy są wyrzucani z transmisji. Część się błąka, część wraca, część się frustruje, część już nie wie, jak to znaleźć. I to się zdarzało, żeby takiej historii nie było, jest ich coraz mniej na szczęście, właśnie dzięki tej pracy i dzięki temu studiu, to no, jest stabilny internet, który coraz mniej nas zawodzi. Jesteśmy przygotowani do tego, żeby, żebyście mogli w spokoju się modlić, korzystać z tych treści, które wam proponujemy.
Grupy modlitewne powstały. Wzajemnie się ubogacamy, czujemy wspólnotę. Oczywiście to jest pewna proteza wspólnoty, ja się przyznaję do tego, która ma was prowadzić do wspólnot parafialnych, ale wielu mówi i doświadcza właśnie tych grup modlitewnych, wspólnoty modlitewnej. To zbudowaliśmy dzięki waszemu wsparciu właśnie. Wolontariat też jest taką przestrzenią na teobańkologii, która wielu ubogaca i jest możliwa dzięki temu, że, że ktoś się za to modli, ktoś materialnie wspiera, ktoś poświęca swój czas. Co wypracowaliśmy? Zespół wybrał kilka statystyk. Jak głosimy, jakie wyniki już tego głoszenia Ewangelii w internecie na wiele sposobów są. Zaraz powiem, że, że za tymi liczbami stoją konkretne osoby, konkretne świadectwa osób, ale tu zespół wybrał kilka dla pewnego oglądu. Na, na ten moment jest czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego i już nawet nieaktualne są te dane tu podane, ponieważ tak dynamicznie się rozwija teobańkologia na szczęście, że, że no dobrze, co, co nam zespół przygotował, jakie statystyki? Fanpage Teobańkologii ma aktualnie czterysta trzy tysiące osób na fanpage'u, ponad czterysta trzy. trzydzieści pięć tysięcy osób obserwuje Instagrama Teobańkologii. Około osiemdziesiąt tysięcy osób codziennie jest na modlitwie różańcowej, albo w transmisji, albo w retransmisji. To się różni zależnie od, czy to jest lato, wakacje, czy to jest zima. To, to różnie wygląda, ale tak średnio rzeczywiście to jest około osiemdziesiąt tysięcy osób modlących się na różańcu. Za te intencje, które składacie w skrzynce intencji albo podczas transmisji, modli się czterdzieści osiem róż różańcowych, a więc około tysiąca osób, które omadlają te intencje. One nie idą w próżnię, nie tylko przeze mnie są omadlane, ale też proszę róże różańcowe, by się modlili za y, te sprawy, które nam powierzacie, y, które są związane właśnie z tą przestrzenią teobańkologii. Zespół napisał, że dwa tysiące osób modli się za księdza Teodora i zespół teobańkologii. To chyba chodzi o margaretki między innymi, których też jest bardzo dużo, bo, bo tych osób jest nawet kilkadziesiąt tysięcy, którzy każdego dnia się modlą za teobańkologię i to jest po prostu serce. To, to, to jest duży potencjał na przyszłość i osłona. dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy subskrybentów jest na YouTubie na ten moment.
Film, który najczęściej jest wyświetlany, to utwór Jeszua, który ma ponad dwa miliony wyświetleń. Wszystkich wyświetleń na YouTubie jest ponad siedemdziesiąt milionów. Tylko na YouTubie mówię, bo inną sprawą jest Facebook. Jeszcze raz powtarzam, za tymi konkretnymi liczbami są osoby. Jesteś ty, bracie, siostro. Trzy świadectwa wybrałem, które może nie są fajerwerkami jakimiś niesamowitymi, typu, że nie wiem, jeździłem na wózku, ksiądz Teodor się pomodlił na transmisji, wstałem z tego wózka. Chociaż też takie świadectwa do nas docierają, podobnej treści, ale wybrały, wybraliśmy razem z zespołem trzy świadectwa, które wydaje mi się oddają istotę rzeczy, co można zyskać dzięki temu, że, że ktoś wspiera to dzieło i wspólnie je tworzymy. A więc popatrzcie na biegnącego tego Teosia czy skaczącego w lewym górnym rogu i pod spodem jest świadectwo. Zawsze uważałam się za bardzo wierzącą osobę, ale teraz dostrzegam, jak słabym, letnim i grzesznym człowiekiem jestem, ile mam braków i wad, których wcześniej nie dostrzegałam. Jeżeli ktoś otrzymał taką łaskę podobną do tej, którą przed chwilą przeczytałem, to jestem przekonany, że to jest jedna z największych łask, jaką kiedykolwiek w życiu otrzymał. Nie ujmując osobie, która jeździ na wózku czy ma nowotwór, ale to jest większa jeszcze łaska niż uzdrowienie z nowotworu czy, czy, czy odzyskanie władzy w nogach, bo, bo dusza zaczyna żyć, jest uzdrawiana z faryzeizmu, z tego, że uważa się za bardzo wierzącą osobę, ale prawda jest inna. Nie dostrzega swoich grzechów, braków i wad, nie może się z nich poprawić, męczy wszystkich innych naokoło, a możliwe też, że uważając się za bardzo wierzącą osobę, nic nie chce zmienić w sobie i dąży do piekła. Jeżeli ktoś to dostrzegł, to to jest ogromny owoc naszych wspólnych modlitw i całego wsparcia tego dzieła. Jakby w soczewce zbiera się wszystko to, co jest wypadkową sprzętów, abonamentów, licencji, pracy, godzin, internetów, łączy i wszystkiego innego. Co jest jakieś inne świadectwa wam przeczytam. Z prawej strony mamy piękne świadectwo, może bez fajerwerków, ale no, posłuchajcie, nie potrzeba komentarza. Mój mąż nadużywał alkoholu, obecnie zmienił się nie do poznania, po dwudziestu ośmiu latach małżeństwa nigdy nie dogadywaliśmy się tak jak teraz i to jest właśnie dzięki teobańkologii. Na dole świadectwo. Powiedziałem: Boże, pomóż, bo ja już nie daję rady. I Pan Bóg odpowiedział na tę modlitwę. Nie wiem jak, ale otworzyłam internet. Odmawiany był różaniec, łzy płynęły, ale zostałam i zaczęłam odmawiać każdego dnia. I tak minął rok.
Zapomniałem o tych osobach, które udostępniają te różańce, przesyłają innym, dają te, te, te żebrolajki, różne żebroserduszka, idą za tym i później ktoś wchodzi, okazuje się, że znajduje to, czego bardzo y, potrzebował. Właśnie w tej przestrzeni, którą wspólnie tworzymy, pomaga mu to. Pan Bóg to tworzy gdzieś naszymi rękami i tworzy taką przestrzeń dla osób, które są pogubione, szukają jakiegoś światła, pociechy i znajdują ją właśnie w swoim domu, otwierając smartfona czy, czy komputer. Spotykają Maryję, Jezusa. Dzięki temu, że, że, że dopracowany jest sprzęt, ktoś się za to modli, ktoś udostępnia, ktoś licen- tam zespół wykupił licencję, jest fundacja, która to wszystko rozlicza pod kątem podatków, rozliczeń faktur i wszystkiego innego. Bardzo się cieszę, że, że takie świadectwa są nadsyłane. Już powoli kończąc, chcę wam powiedzieć, możecie rzucić okiem, jacy są nasi współpracownicy. Szukamy osób, które też kochają Pana Boga, starają się Mu służyć na różne sposoby i, i razem jeszcze bardziej, jeszcze lepiej tworzyć przestrzeń w internecie. A ja mam wielką nadzieję i na tym skończę, że jak ta reorganizacja już będzie dobiegała końca, bo ona dalej trwa, ona trwa już ponad rok i jeszcze trochę potrwa, jeszcze tak z pół roku chyba potrzebujemy zespołowo, żeby pewne rzeczy powyprowadzać i, i być zdolnymi do tego, żeby tworzyć jeszcze lepsze treści, jeszcze więcej, jeszcze skuteczniej, żeby jakieś nowe serie dochodziły na przykład na YouTube'a. Mam takie wielkie pragnienie, marzenie, które na razie jest w sferze tylko marzeń i pragnień, żeby z wami, darczyńcami, dobrodziejami, z wami, którzy słuchacie mnie, po prostu się spotkać w realu, w różnych miejscach. Może to za jakiś czas wyjdzie. Mam urlop, możliwe, że po prostu poświęcę ten urlop na, na gdzieś tam przejechanie się do, do jakiegoś miejsca, zamiast tam leżeć gdzieś na plaży brzuchem i wypoczywać i odsypiać. Nie wiem, co <laughs> będzie lepsze. Dobrze, ale wracając, no chciałbym się z wami spotkać po prostu w realu, nie tylko przez to szkiełko i ekran. Mam nadzieję, że to wkrótce będzie, będzie możliwe. Błogosławię was, dziękuję wam za to, że tyle dobra wnosicie. Dawno już powinienem był wam podziękować. Dobrze, że chociaż teraz się udaje. Będzie jeszcze kilka akcji związanych z tym podziękowaniem. Jeżeli chciałbyś jeszcze więcej zrozumieć i jeszcze więcej posłuchać o tej sprawie, to tu będzie taki film, który jeszcze więcej tłumaczy tych kwestii finansowo-gospodarczych. Tu będzie przycisk subskrypcji, tak? Będzie? Będzie. A tu proponowane coś będzie dla ciebie. Sprawdź to. Niech cię Pan Bóg błogosławi, strzeże. Niech rozpromieni swe oblicze nad tobą. Błogosławię cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję, że jesteś.